W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku ponad stu angielskich osadników przybyło na wyspę Roanoke u wybrzeży dzisiejszej Karoliny Północnej. Trzy lata później, żeby było ciekawiej, po prostu ślad po nich zaginął. Jest to jedno z najbardziej tajemniczych i niewyjaśnionych wydarzeń z historii Ameryki Północnej. Do dzisiaj historycy głowią się, co właściwie wydarzyło się z osadnikami, którzy przypłynęli z Anglii, aby zamieszkać na odkrytej kilka lat wcześniej wyspie. No i prawdę mówiąc, dochodzenie w tej sprawie trwa już ponad czterysta lat i do tej pory nikt nie znalazł jednoznacznej odpowiedzi. Pierwsza angielska ekspedycja w okolice Roanoke odbyła się w lipcu tysiąc pięćset osiemdziesiątego czwartego roku, prowadzona przez kapitanów Filipa Amandsa i Artura Barlowa, a była finansowana przez Sir Waltera e, Raleigha. I grupa dotarła do łańcucha mierzejowych takich wysepek leżących na pograniczu dzisiejszych stanów Virginii i Karoliny Północnej. Rozpoczęto przeszukiwanie tamtejszych terenów. W trakcie wyprawy podróżnicy odnaleźli wyspę Roanoke, która wydała im się idealnym i bezpiecznym miejscem, aby założyć tam pierwszą angielską osadę w Nowym Świecie. Kolonizatorzy spotkali wówczas pierwszy raz miejscowych Indian, Secotan i Croatan, nawiązali z nimi dosyć przyjazne stosunki, a dwóch z nich zabrali do Anglii, aby zdać raport z, wypla- z wyprawy. I w Londynie spotkali się z Sir Raleighem i zostali przedstawieni na dworze. Dzięki temu udało im się zebrać potrzebne fundusze do sfinansowania pierwszej angielskiej kolonii. Miała to być również przystań dla korsarzy, którzy walczyli wówczas z Hiszpanami. W kwietniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego piątego roku flota statków dowodzona przez Richarda Grenville'a, na pokładzie których znajdowało się około sześciuset osób, wyruszyła właśnie w kierunku tej wyspy Roanoke podczas rejsu, podczas którego oczywiście też nie odbyło się bez perturbacji, stracono spory zapas żywności. No i w związku z tym Grenville zdecydował się, że na wyspie pozostanie tylko stu osadników, a gubernatorem zostanie Ralph Lane. Tak pod jego wodzą kolonizatorzy wznieśli na Roanoke niewielki fort i kontynuowali przeszukiwanie tego wybrzeża. I tak naprawdę pozostało im czekać na transport jedzenia z Anglii, którym, z którym miał wrócić Grenville. Okazało się, że pierwszy raport z Roanoke nie był zbyt dokładny. Wyspa nie nadawała się pod uprawę ziemi, nie było tam także żadnych cennych złóż kruszców. No i w trakcie drugiej wyprawy kolonizatorzy poznali się lepiej dosyć z tubylcami. Niestety szybko pojawiły się pierwsze konflikty. Posądzony o kradzież srebrnego naczynia jeden z miejscowych stał się pretekstem, aby osadnicy w furii spalili lokalną wioskę. Stan niepokoju oczywiście narastał, osadnicy mieli duże problemy z pozyskiwaniem pożywienia, byli bardzo nieporadni. No i w końcu zdecydowali się na powrót do Anglii. Wsiedli na pokład okrętów korsarza Francisa Drake'a i odpłynęli z Roanoke, a wraz z nim marzenia o kolonii w Nowym Świecie. Przynajmniej te marzenia upłynęły do czasu, no co ciekawe, gdyby osadnicy poczekali jeszcze kilka dni, doczekaliby się tak naprawdę powracającego Grenville'a. Ten oczywiście, widząc, że nikogo nie ma na miejscu, również odpłynął z powrotem, ale na miejscu pozostawił piętnastu żołnierzy. Ci później wdali się w potyczkę z Indianami, część z nich zginęła w walce, a część uciekała drogą morską z wyspy. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku kolejna grupa osadników dobiła do wschodniego wybrzeża brzegu Ameryki Północnej. Początkowo ta grupa miała osiedlić właśnie rejon Chesapeake, ale kapitan odmówił popłynięcia dalej i z uwagi na płytkie wody i ry-, i ryzyko ugrzęźnięcia, no i dlatego też znowu po raz trzeci padło na Roanoke. Tym razem miało się po prostu już wszystko udać. Osadę nazwano City of Raleigh i wśród organizatorów były również dzieci i kobiety, a gubernatorem wówczas został John White, który był również dowódcą tej wyprawy. Anglicy zabrali się do naprawy opuszczonego i zrujnowanego fortu, rozpoczęli budowę nowej osady, no i niestety bardzo szybko okazało się, że Indianie nie zapomnieli krzywd, które wyrządzili im poprzednicy. Doszło do zabójstwa jednego z osadników, a mediatorem w konflikcie stał się sojuszni-, stali się sojusznicy z plemienia zamieszkującego tą wyspę Croatoan. Ci sami, których przedstawiciel kilka lat wcześniej popłynął w ogóle do Anglii. Starania te jednak poszły na marne i co chwilę dochodziło praktycznie do walk. Pogrążeni w strachu osadnicy zdecydowali się w końcu wyprowadzić z Roanoke i przenieść się nad zatokę Chesapeake. Kończące się w ogóle zapasy jedzenia zmusiły ich także do decyzji do wys-, o wysłaniu delegacji do Starego Świata po żywność. Wytypowano właśnie White'a, który nie był z tego powodu niesz-, najszczęśliwszy. Kilka dni temu bowiem narodziła się jego wnuczka, no i gubernator ostatecznie zostawił swoją rodzinę i dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku popłynął z powrotem do Anglii. Pech chciał, że na przeszkodzie w powrocie stanęło mu widmo wojny Anglii z Hiszpanią, no i do obrony kraju zostały oddelegowane praktycznie wszystkie statki angielskie i White mógł powrócić na Roanoke dopiero trzy lata później, w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku. Powrót o-, okazał się dla White'a olbrzymim skokiem. Na miejscu nie zastał kompletnie nikogo, nie znalazł również śladów walki ani jakichś jasnych wskazówek, co mogło stać się z jego rodziną i z innymi, y, osadnikami. Y, przy wejściu do fortu na jednym z osianych słupów widniał napis Croatoan. Natomiast w trakcie przeczesywania lasu ekipa White'a natknęła się na drzewo z wyrytymi literami Cro. Y, White ustalił z ludźmi, których zostawił trzy lata wcześniej, że w razie niebezpieczeństwa zostawią mu jakiś znak. Croatoan to była wyspa, obecnie ta wyspa nazywa się Hatteras, jest oddalona o pięćdziesiąt mil na południe i White sądził, że właśnie tam mogli udać się osadnicy. Niestety szalejący sztorm i uszkodzenia kotwicy statku nie pozwoliły mu popłynąć na to miejsce i został zmuszony znowu wrócić do Anglii.
No a na kolejną wyprawę nie udało mu się już uzbierać em, pieniędzy. Pytanie pozostaje, co wiemy po czterystu latach e, od tego zdarzenia. Istnieje wiele teorii na ten temat, co mogło się wtedy wydarzyć. Jedna z nich to taka, że atak rdzennych Amerykanów lub Hiszpanów, którzy w tym czasie prowadzili wojnę z Anglią. Inna teoria głosi, że wszyscy wymarli z głodu lub chorób. Istnieje również możliwość, że osadnicy zasymilowali się z tubylcami i rozproszyli się po tamtejszych okolicach. Być może w ogóle kolonizatorzy podjęli szalenie ryzykowną próbę przedostania się do Anglii na własną rękę i zginęli gdzieś tam na otwartym morzu. No i w toku prac archeologicznych w Karolinie Północnej badacze znaleźli wiele przedmiotów, które pochodziły z szesnastego wieku. Między innymi europejską ceramikę, broń czy jakieś monety. Te właśnie odkrycia pozwoliły jednak wysnuć jeszcze więcej teorii i tak naprawdę oddaliły od poznania prawdy, niż przybliżyły do poznania prawdy o tej właśnie tajemniczej kolonii Roanoke. A ciekaw jestem waszych e, przemyśleń, co na ten temat e, myślicie, co sądzicie, a być może nawet macie jakieś informacje na ten temat, więc wszystko oczywiście wrzućcie w komentarze, nie zapomnijcie zalajkować. Pozdrawiam Was ciepło.